Top pięć najbardziej absurdalnych polskich podatków. pięć. Opłata od posiadania psa. Masz psa? Płać! To oficjalny podatek nakładany przez gminę, który trafia do budżetu, a nie do schroniska. Absurd polega na tym, że za psa płacić trzeba, ale kota już nie, mimo że oba są zwierzętami domowymi. Właściciele często zastanawiają się, dlaczego prawo faworyzuje jednego pupila kosztem drugiego. cztery. Podatek od deszczu. Opłata retencyjna. Masz działkę, a na niej polbruk, podjazd czy dach, które zatrzymują wodę deszczową? Właśnie za to możesz zapłacić. Państwo w teorii chce poprawić odwodnienia i kanalizację, w praktyce nakłada daninę na wszystko, co blokuje spływ wody. trzy. Abonament radiotelewizyjny. Musisz płacić abonament, nawet jeśli posiadasz telewizor, ale go nie oglądasz. Właściciele sprzętu często czują się zmuszeni do płacenia za coś, co nie przynosi im żadnej korzyści, a absurd polega na tym, że finansujesz w ten sposób programy, których wcale nie chcesz oglądać. dwa. Podatek cukrowy. Wprowadzony, by walczyć z otyłością, ale obejmuje też napoje zero cukru, jeśli zawierają słodziki. W efekcie konsumenci i producenci zostali obciążeni dodatkowymi kosztami, a cel zdrowotny nie zawsze został osiągnięty. jeden. Podatek od spadków i darowizny. Dostajesz mieszkanie lub pieniądze po bliskim i państwo chce swój kawałek. Podwójne opodatkowanie tego samego majątku. Absurdalny przykład urzędniczej kreatywności.
Napisz w komentarzu, jakie kolejne top pięć chcesz zobaczyć i zostaw subskrypcję.